Sponsorem odcinków w styczniu jest pomysłodawca i dystrybutor unikalnej diety odchudzającej Health Fit Żor. Link w opisie filmu.
Siemandero, Marcin z kanału Discover Thailand Now. Chociaż e, powoli chyba już muszę zacząć was przyzwyczajać do nowej nazwy. E, Marcin Zontek, odkryj Tajlandię, odkrywaj świat. Tak właśnie doszedłem do wniosku, że od nowego roku e, zmienię nazwę na taką polskojęzyczną, ponieważ e, wielu ludzi, którzy szuka czegoś o Tajlandii, jakby nie może znaleźć ze względu na fakt, że moja nazwa jest po angielsku, tak? No, poza tym algorytmy YouTube'a prawdopodobnie mnie nie wyszukują ze względu na to, że moja nazwa jest po angielsku, a większość moich widzów jest właśnie w Polsce, więc no, stąd doszedłem do wniosku, że jednak to będzie dobre posunięcie. No dobrze, słuchajcie, lecimy na Ko Lantę. To jest kolejna z wysp, która jest wyspą taką niedocenianą przez, przez turystów, ponieważ nie jest aż tak bardzo znana jak, nie wiem, Phuket, Koh Samui, czy chociażby Koh Phangan, czy Koh Chang. Natomiast jest też wyspą na pewno godną uwagi i spędzę na tej wyspie kilka dni. Mało tego, z tej wyspy jest bardzo łatwo dostać się na Phi Phi Island, ponieważ speedboat płynie jakieś dwadzieścia parę minut, dwadzieścia pięć minut, także jest naprawdę komfortowo, jeżeli ktoś nie lubi płynąć daleko szybką łodzią. Okej, zaczynamy nową przygodę, słuchajcie, tak wygląda wyspa Kolan, e, Kolan, Ko Lanta e, z, e, z perspektywy lądu, bo my jesteśmy, tutaj jest ląd, a tutaj jest już wyspa, słuchajcie, czyli to jest mniej więcej taki przesmyk jak pomiędzy lądem w Polsce a wyspą jaką? Wolin czy Uznam? E, już zapomniałem, widzicie? Czyli wyspą, na, którą, na której znajduje się Świnoujście. Także, e, no co? E, no chociaż teraz już mamy tunel, tak? E, no tutaj jeszcze tego tunelu nie ma, więc musimy tego typu promami samochodowymi płynąć. Mój samochód już jest na promie, także ruszamy w nową przygodę. Zostawcie suba, let's go! No dobra, pierwsze wrażenia z Ko Lanty, w zasadzie drugie wrażenia z Ko Lanty, ponieważ już kiedyś byłem na sekundę tylko na Ko Lancie zjeść pierogi u takiego polskiego małżeństwa, które ma tutaj bardzo słynną knajpę. Nazywa się Grill House i tam dzisiaj pojedziemy na pierogi albo na schabowego. Słuchajcie, są genialne. W sumie jestem umówiony nawet z właścicielami na taką rozmowę. Opowiedzą nam, jak otworzyć knajpę w Tajlandii, jak to jest prowadzić knajpę w Tajlandii. Także niebawem będę miał spotkanie, natomiast teraz chcę wam pokazać, jak wygląda praktycznie jeden z kornerów. Zobaczcie, łódka za łódką przypływają z tamtej strony.
Pewnie byli na jakimś tripie. Jesteśmy, słuchajcie, pomiędzy Phuket, Krabi, Phuket, Krabi, Ko Lanta. Tam gdzieś jest Phi Phi Island, nie wiem, czy tam nie, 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 nie ma Phi Phi Island, tam to, to, to nie są te właśnie Phi Phi Island, ponieważ, a właśnie, może te, te łódki płyną z Phi Phi Island, ponieważ na Phi Phi tutaj speedboaty płyną, tak jak mówiłem, dwadzieścia pięć minut. Więc kto wie, czy tak faktycznie jest. Zobaczcie w ogóle, jaki jest low tide, czyli niski poziom morza. Taki dosyć spory odpływ, a to ma e, przede wszystkim wpływ na to mm, księżyc. Wyobraźcie sobie, w jakiej jest fazie, ponieważ księżyc powoduje y, pewne przyciąganie i dlatego też ocean albo się e, zbliża, krótko mówiąc, do księżyca, albo oddala, w zależności od tego, w jakiej fazie jest księżyc. To taka ciekawostka. I druga ciekawostka, słuchajcie. E, a co? Dzisiaj same ciekawostki. E, na Andaman Sea, czyli na Morzu Andamańskim, w zasadzie jakieś pięćset kilometrów od Phuket w kierunku zachodnim, czyli jak spojrzymy na mapie, to w lewo, znajdują się Andamany i Nikobary, takie wyspy należące do Indii, i tam jest taka wyspa jedna, która się nazywa, zaraz wam tutaj napiszę na dole, bo zapomniałem, i tam żyje takie dzikie plemię, które do tej pory jest jakby nie zeksplorowane, ponieważ no, każdy, kto przyjedzie na tą wyspę, jest przez tych dzikusów witany dzidami. Więc tak, tak, to jest tutaj niedaleko, właśnie niedaleko Phuket, niedaleko w ogóle miejsca, w którym jesteśmy, na Morzu Andamańskim. To wszystko, co się znajduje dookoła, to jest Andaman Sea. Dobra, tyle z ciekawostek, lecimy, słuchajcie, eksplorować Ko Lantę. Więc dzisiaj pewnie sobie wieczorem pójdziemy na pierogi, albo zaraz sobie pójdziemy na pierogi do tej polskiej knajpy, a wieczorem odwiedzimy bardzo też znaną burgerownię na wyspie, też która należy do Polaka, nazywa się Kraken. I jeszcze jedna ciekawostka, ponoć na wyspę ma przyjechać, albo już przyjechał Robert Makłowicz i będzie gotował tutaj właśnie na Ko Lancie. No dobra, zameldowaliśmy się w hotelu. Chodźcie, pokażę wam, bo to was zawsze interesuje, jakie są ceny hoteli, jak one wyglądają. Ko Lanta jest stosunkowo tanią wyspą. Hotele na niej zaczynają się już od dwustu dwudziestu batów. W zasadzie to są takie bungalowy, tak? Takie domki mm, wolnostojące, no bungalowy po prostu. E, natomiast ja śpię w jednym z tańszych hoteli za pięćset batów, czyli za jakieś sześćdziesiąt pięć złotych, który wygląda całkiem nieźle. Chodźcie, wam pokażę, jak wygląda w środku pokój. Hi.
Tak wygląda mój pokój. Całkiem przyjemny, jak za sześćdziesiąt pięć złotych, słuchajcie, łazienkę wam jeszcze pokażę. Dosyć duża łazienka. Prysznic, wszystko się zgadza. I co najważniejsze, basen. Co prawda nie jest jakiś tam wielki, ale czyściutko, schludnie. Zaraz idziemy się poopalać. A co? sześćdziesiąt pięć złotych. Słuchajcie, i to wcale, i to był jeden, a, bo ja zawsze, zawsze daję na booking kropka com, e, sortuj, e, według ceny, tak? Od najniższej. No i to był hotel któryś tam, nie wiem, w trzeciej, czwartej dziesiątce z rzędu, więc tak naprawdę no, prawie załapał się poza konkursem, jeżeli chodzi o skocznie narciarskie, e, czyli w, nie dotarł do finałowej trzydziestki, e, więc wcale nie jest jakiś tam, e, powiedzmy, najtańszy, e, a jest w miarę dobry, więc możecie sobie wyo-, wyobrazić, e, jak wyglądają ceny hoteli poniżej, tak? Czyli, nie wiem, trzysta, czterysta, czterysta czterdzieści, czterysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt batów to była taka standardowa cena tutaj na, na Ko Lancie, czyli jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę złotych w top sezonie, tak? Bo pamiętajcie, że mamy początek stycznia, więc to jest, y, środek najwyższego sezonu. Dobra, jesteśmy w marinie. Z tej mariny odpływają, e, wszystkie promy na okoliczne wyspy, e, wysepki. E, stąd będziemy jutro płynąć na Phi Phi Island. E, tak wygląda ta marina. E, promy są od dziewiątej mniej więcej rano do godziny piętnastej trzydzieści i, e, z Phi Phi tak samo, e, ostatni prom odpływa o szesnastej, więc, e, to tak, e, gwoli informacji. Natomiast stąd też, e, płyną promy czy tam speedboaty na Phuket, na Koh Lipe, e, nawet na Langkawi do Malezji, więc, e, jak mamy ochotę, to możemy popłynąć sobie, e, wszędzie dookoła, gdzie tylko nam się podoba. Dobra, e, lecimy pozwiedzać trochę, e, wyspę Ko Lanta, e, bo jest na pewno tutaj co, e, do roboty, e, więc, e, let's go. A słuchajcie, wyspa Ko Lanta jest ukształtowana, e, w ten sposób, że są drogi po prawej i po lewej stronie, e, a po środku jest pasmo górskie. Jesteśmy teraz po, e, prawej, czyli po wschodniej stronie wyspy, e, i najlepiej zacząć ją od, e, punktu widokowego i od restauracji, która się nazywa Khao Yai. Jest to najbardziej polecana restauracja z tej strony wyspy, ponieważ, e, z niej widok mamy na całą praktycznie wschodnią część, e, em, tego archipelagu i zaraz zobaczycie Sabai Di Mai. Ka. E, no, a wygląda to w ten sposób. Możemy się pobujać na jakichś huśtawkach. Jezu, jak pachnie kawą. Oh, I feel coffee. Nice coffee.
Okej, wow. Okej, może coś słodkiego. Nie, jesteśmy na diecie przecież. E, na diecie e, od, od pierwszego stycznia mamy wyzwanie, także mm, e, za, za trzy tygodnie, czyli pod koniec, e, pod koniec miesiąca pokażę wam wyniki i e, będziecie w szoku, bo ja sam jestem teraz po tygodniu naprawdę pod wielkim wrażeniem. Ale dobra, wracając do tematu, zobaczcie, tak to wygląda, zaraz odwrócę kamerę. No, tak wygląda ten widok i ta restauracja. No kurczę, nie kozacko, siedzicie na takich huśtawkach. A kawa po prostu tak przepysznie pachnie. Zaraz zobaczymy, gdzie tu jest wejście do góry. A, tutaj mamy wejście do góry. Wow. Zobaczcie na tą platformę. Baby Shark. I oczywiście miejsce do chillu. Wow. No i co wy na to? Jedziemy zaraz na Old Town, który się znajduje właśnie tam. Tam, tam, tam. To jest najstarsza część wyspy. Dobra, jesteśmy w Old Town, czyli w starym mieście na Ko Lancie. Tak to wygląda. Odwracam kamerę, bo jest zarąbisty widok. Akurat mamy golden hour, czyli zbliża się wieczór. No i zobaczcie tą zabudowę. Po prostu mega, jakieś chińskie wpływy. Widzę tutaj jakieś po chińsku przede wszystkim. Zobaczcie te lampiony. Zbliża się chiński Nowy Rok. dwudziestego drugiego stycznia mamy chiński Nowy Rok i będzie trwał przez tydzień albo i z dziesięć dni. I w wielu częściach właśnie Tajlandii mamy takie Chinatown. Największe oczywiście w Bangkoku, ale w Chiang Mai też jest mega wielkie, w ogóle na północy Tajlandii. Ale nie spodziewałem się, że, że właśnie w, na wyspie oddalonej od północy jakieś tysiąc kilometrów również tak będzie wyglądała chińska dzielnica, czy tam a, częściowo chińska dzielnica, czyli będą celebrować na maksa a, ten chiński Nowy Rok. Naprawdę jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. W ogóle wszędzie widać w Tajlandii wpływy różnego rodzaju kultur, między innymi właśnie chińskich, hinduskich, czy arabskich. Jest tutaj wiele, wiele miejsc właśnie z różnego rodzaju kultur z całego świata. Niestety z Polski jeszcze zbyt wiele tutaj śladów nie ma, natomiast no, na samej Ko Lancie, tak jak wspomniałem, są dwa polskie mega akcenty, w zasadzie trzy, no bo jest bardzo znana polska restauracja Grill House Magdy i Roberta, Jest też bardzo znana burgerownia, najbardziej znana chyba na Krabi, bo ludzie jadą po sto kilometrów z Krabi z, albo z Ao Nang, żeby zjeść tej burgera, albo też polska szkoła nurkowa prowadzona przez polskie małżeństwo, polską parę. Także powoli, powoli polskie akcenty również zaczynają się pojawiać w Tajlandii. I to, z czego słynie Morze Andamańskie, czyli z owoców morza. Po prostu tutaj jest tego mnóstwo i na każdym kroku. A tutaj mamy kolejną pier, czyli um, taką marinę, w zasadzie taki port, z którego wypływają, e, wypływają jakieś speedboaty, łódki, e, longtail boaty, mm, czy ferry, czyli takie małe promy. No a na brzegu Old Town możemy spotkać wrak takiego oto stateczku. E, słuchajcie, jeszcze co najważniejsze, z tego, e, z tej, z tej, z tej mariny, e, czy tam z tego portu, e, odpływają boaty na dwie wyspy, które koniecznie musicie zobaczyć. E, ja niestety w, tym razem nie dam rady, ponieważ dzisiaj jestem ostatni dzień, jutro płynę na Ko Phi Phi, e, czyli na Phi Phi Island. Natomiast na pewno wrócę. Jest to, są to dwie wyspy, jest to Koh Muk i Koh Ngai. Tutaj Wam wyświetlę w opisie, ponieważ, ponieważ są to wyspy, które koniecznie musicie, ja też zresztą, czyli musimy zobaczyć. Okej, będzie powód, żeby tutaj wrócić, nie tylko restauracja Magdy i Roberta albo burgerownia Patryka, ale też wiele, wiele innych jeszcze atrakcji, które wbrew pozorom są na jeszcze stosunkowo dzikiej wyspie, jaką jest Ko Lanta. Okej, miejscem, które na pewno jeszcze warto zobaczyć, jest Diamond Cliff Beach Restaurant, ze względu na przepiękny zachód słońca, który się właśnie zbliża, i ze względu właśnie na ten klif, który tutaj się znajduje. Idziemy na dół zobaczyć do restauracji, ale wygląda to przekozacko. Kraby oczywiście. I co wy na to? Tak wygląda Diamond Cliff Beach Restaurant. A jesteśmy w Pimalaya Resort, ponoć z lepszych resortów na świecie i ponoć rodzina królewska nawet tutaj się zatrzymuje, więc idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku. Kapun kawka.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje, no nie kozacko. No kurczę, takie zachody słońca to ja uwielbiam. Dobra, dzisiejszy dzień kończymy u moich znajomych w resorcie, którzy, którzy są na Bamboo Beach. Znacie? Tak, Misiek, Grażynka i Kon Kornel od pierogów, tak? To te pamiętne pierogi. A tak wygląda, słuchajcie, przekozacki widok, tak? Basen prawie, że infinity. E, no. No i co? I kończymy dzisiaj vloga, jutro kola, y, koło P P, tak? Jutro P P Island. Y, zaraz ustalimy szczegóły. Wulkaniczna skała, zobaczcie, jak płynęła lawa. Po jednej stronie normalne skały, po drugiej stronie normalne skały, a po środku skała wulkaniczna. Wow.